Elo, elo, z tej strony Jędras Elo. Zaczynamy vlogmasa numer 8. Dzisiaj jest niedziela, ja to nagrywam w niedzielę wieczorem, jak jest ponad północ, więc no. Więc myślę, że fajnie zaczęliśmy tego vloga. Oczywiście łapcia w górę, komentarz i subiczek. No i lecimy. Mordeczki, ja się ostatnio mega wkurzyłem, bo YouTube mi wyłączył komentarze na vlogmasie numer 7 i wiecie, tak słabo trochę, ale myślę, że mi tutaj już mi nie wyłączy komentarzy. Jak mi wyłączą komentarze, to bardzo przepraszam. To nie moja wina, to wina YouTube'a, ale cóż na to poradzić. Myślę, że damy radę bez tych komentarzy nawet, że to się wam będzie miło oglądało. No i ogólnie mi tam, no, już nie wiem, co chcę gadać. Codzienne nagrywanie robi swoje, szczerze. Mordeczki, i jeszcze wam powiem, że jak skończę te 24 vlogmasy, co jest z tym trochę roboty, szczerze, to wypuszczam dwie kozackie nutki, mam już tekst, grafiki, teraz to jeszcze zrobić i będzie na którymś vlogmasie, jak robię sobie nutki, no. Więc myślę, że taki vlogmas wam się spodoba, przynajmniej zobaczycie, jak to robię i pokażę wam taki mały trailer na vlogmasie. No to już lecę i widzimy się jutro rano. Mordeczki, to ja już idę do swojego pokoju, no to już lecimy. Muszę być cicho, żeby nikogo nie obudzić. No to już lecimy do mojego pokoju. Ostro pies na No to elo, widzimy się jutro rano. Mordeczki, teraz będę otwierał kalendarz adwentowy i wam jeszcze pokażę takie fajne czekoladki. No to już lecimy. Patrzcie na tą fajną czekoladę, to jest taki niby złoto, ale fajne. To jest nawet dobre. No i teraz szukamy numer 7. O, już jest siódemka. No i otwieramy. Już wiem, jak to w miarę otwierać. Kurde, mam tu te palce. Dobra, o. Nie gadajcie, że to utknęło. Ja nie mogę, to utknęło.
No otwieraj się. To się nie otworzy. Chyba. Dobra, widzimy się po przerwie, bo nie chcę się z tym męczyć. Otworzyłem już to i mamy taką czekoladkę. No. Mamy świętego Mikołaja, teraz otwieramy kolejną. Teraz znowu to znaleźć, ja nie mogę, teraz numer 8. Tu jest. I teraz to dobrze otworzyć. Dobra, mamy takiego ciastka. No. Taki spoko ciastek. Teraz sobie je zjem. Mordeczki, to już będę kończył tego vlogmasa. Przepraszam, że znowu taki krótki vlogmas, ale zbytnio ostatnio czasu nie mam, więc myślę, że wam się spodobał. Oczywiście like, subiczek, będzie mi bardzo miło i napiszcie komentarz, jak będziecie mogli, bo YouTube mi ostatnio wyłącza komentarze. No to elo i może się widzimy do jutra, jak się wyrobię.